Jestem we wiosce Węsiory i tutaj znajduje się rezerwat archeologiczny, w którym możemy się trochę naładować energią. Czemu? To zaraz zobaczycie. W Węsiorach znajdują się kamienne kręgi oraz kurhany, czyli miejsce pochówku bardzo, bardzo starych osadników tych rejonów. Z tego, co archeolodzy zdążyli ustalić, te miejsce zostało zasiedlone kiedyś, prawdopodobnie pierwszy, drugi wiek naszej ery, przez osadników z północy Europy, czyli przez Galów. Te miejsca akurat w Węsiorach i w okolicach zamieszkiwali Goci na przełomie tam pierwszego, drugiego wieku naszej ery, więc możliwe, że tutaj mamy tylko małą część tych elementów ich kultury, którą zdążyliśmy odkryć. Pewnie reszta dziś jest zakopana głęboko pod ziemią, ale kurhany i kręgi są dość mocno wybijają się ponad teren, więc na pewno jest to bardzo ciekawe zjawisko tutaj. Tak jak mówiłem, tutaj w Węsiorach te kręgi są położone akurat w takim miejscu, gdzie możemy wybrać się na długi spacer. Można dojść sobie ładnie do jeziora. Właśnie próbuję do niego dotrzeć. Takich miejsc z kręgami kamiennymi w województwie pomorskim jest co najmniej 4 czy 5. Ja wybrałem Węsiory z tego względu, że są one położone chyba najładniej ze wszystkich. Są to takie małe wzgórza w bardzo gęstym lesie, nad brzegiem jeziora, które gdzieś tam w oddali widzicie. Więc spacer tutaj jest naprawdę latem bardzo przyjemny. Ścieżki są bardzo szerokie, więc zapraszam Was serdecznie. I tak naprawdę wyglądają Kaszuby, czyli gęsty las, dużo jezior wokół.
Cisza, spokój, dlatego jest to jedno z miejsc, rejonów w Polsce, które zawsze dobrze na mnie działają. Drugim takim miejscem są na pewno Mazury, bo są bardzo podobne krajobrazowo do tego rejonu kaszubskiego i można tutaj po prostu przyjechać, odpocząć. Widać jeszcze straty po tej nawałnicy, ale na szczęście lasy się szybko odbudowują. Jest duża pomoc mieszkańców oraz państwa, więc szukajcie takich miejsc jak najbardziej, jak najwięcej. Węsiory na pewno są godne polecenia. A ja lecę dalej.
Mój tata kùpił kòzã, trzë dëtczi za niã dôł, przëwiązôł jã do wòza i fùksa pòcygnął. Jedze tata, jedze, tabaczkã zażiwôł, òbezdrzôł sã za kòzą, bò diôbéł sã ùrwôł. La, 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 la.
To są basë, to są skrzëpczi, to òznôczô Kaszëba, òznôczô Kaszëba. Basë, skrzëpczi, krótczi, dłudżi, to kaszëbskô stolëca. To je ridel, to je tôcz, to są chòjnë, widłë, gnojny, chòjnë, widłë, gnojny, ridel, tôcz, òznôczô Kaszëba. Basë, skrzëpczi, krótczi, dłudżi, to kaszëbskô. To je prosti, to je krzëwi, to je tylny kòło òsny, tylny kòło òsny, prosti, krzëwi, chòjnë, widłë, gnojny, ridel, tôcz, òznôczô Kaszëba. Basë, skrzëpczi, krótczi, dłudżi, to. To są chëczi, to są ptôczi, to są prëszczi, półtoróczi, huk, tuk, półtorók, tylny kòło òsny, prosti, krzëwi, chòjnë, widłë, gnojny, ridel, tôcz, òznôczô Kaszëba. Basë, skrzëpczi, krótczi, dłudżi, to. To je klëka, to je pół, to je całi abò pół, klëka, pół, całi, pół, huk, tuk, półtorók, tylny kòło òsny, prosti, krzëwi, chòjnë, widłë, gnojny, ridel, tôcz, òznôczô Kaszëba. Basë, skrzëpczi, krótczi, dłudżi, to. To je môłi, to je wiôldżi, to są i Lëta wszelczé. No bardzo ładnie wam wyszło, super.
Tak jak mogliście już usłyszeć przed chwilą, tak zwany kaszubski alfabet, czyli jestem już w Szymbarku, w CEPRze, czyli Centrum Edukacji i Promocji Regionu Kaszubskiego oczywiście. Jest tutaj parę innych miejsc, które można zwiedzić. Jest między innymi bunkier Gryfa Pomorskiego, ale akurat przez pandemię to jest jedyne miejsce, które jest tutaj zamknięte. Jest oczywiście też duży hotel, można nocować. Najdłuższa deska z rekordem świata była już robiona jedna. W 2012 musieli powtórzyć, żeby rekord utrzymać i obecnie ma 46 metrów ponad. Oczywiście nie mogli zapomnieć też o atrakcjach dla dzieci, czyli jest między innymi domek do góry nogami. Tutaj mamy bardzo fajną sentencję kaszubską. Nie je Kaszëba ten, co wielo gôdô, że nim je, ale ten, co tradycjã a mòwã starków szanuje. Jak widzicie, Kaszubi bardzo dbają o to, o tą swoją, może nie odrębność, ale oryginalność kulturową. I mają bardzo do tego duży szacunek. I także chcą, aby inne osoby w Polsce też miały szacunek do tego, że tą tradycję cały czas kultywują. To miejsce również przypomina o tym, że wiele Kaszubów zostało wysłanych na Syberię. Dlatego znajduje się tutaj parę takich wspomnień, chat traperskich, syberyjskich, które pokazują, jak w tamtym czasie i w tym miejscu ci mieszkańcy Kaszub zostali przesiedleni i co musieli robić. Dlatego częścią promocji tego regionu jest także wspomnienie o tym, że te osoby tam były, ciężko pracowały i wielu z nich nie powróciło do Polski nigdy. Ale również to, co możecie zobaczyć, zadbano również o dzieci, jest dom do góry nogami, świat bajek. Także my znajdziemy, znaczy dorośli, coś dla siebie. Dzieci na pewno też będą tutaj zadowolone z tego pobytu. Co prawda bilet jest dość drogi, 35 zł bilet normalny, więc warto. Warto też z tego względu, że w hotelu, na dole w hotelu, zaraz zobaczycie, jest restauracja.
w której jest warzone piwo. Piwo Kaszubska Korona. Właśnie takimi lokomotywami wywożono Kaszubów, ale też innych Polaków na Sybir. Więc przypomina to na pewno nam trochę wywózki do Auschwitz albo do innych obozów pracy, bo tym samym wywozy na Sybir także były.
Chto chce spãdzëc dobré wczasë, niech w kaszëbsczé jedze lasë. Tam kaszëbsczi dobri lëdze pòmôgają mù w kòżdi biédze. Kaszëbsczé jezora, kaszëbsczi las, Kaszëbë, Kaszëbë wòłają nas. Kaszëbsczé jezora, kaszëbsczi las, Kaszëbë wòłają nas.
Ja już na ścieżce pod Wieżycą, czyli największym, najwyższym szczytem na Pomorzu. Znajduje się on bardzo blisko Szymbarku, więc naprawdę kawałeczek drogi. Oczywiście wjazd na parking i kasowanko 8 zł. Przy wejściu też uważajcie na miejscowego Kaszuba, który lubi się trochę rozgadać, ale niech pan sobie żyje jak najdłużej, a my lecimy na górę. Już widzę przed sobą wieżę. Pójdziemy sobie na wieżę i zobaczycie, jak z góry, nie tylko z drona, można zobaczyć tą piękną okolicę. Ze szczytu Wieżycy naprawdę widać, dlaczego Kaszuby są nazwane Szwajcarią Kaszubską, ponieważ w tym okresie, czyli wiosną, no, wygląda naprawdę bardzo ładnie. Te zielone kolory lasów plus niebieskie przebijające się jeziora to jest coś, co na pewno każdemu z nas da chwilę wytchnienia. A tam dalej w oddali widać już morze. Pewnie jeszcze dzisiaj tam dojadę. Wieżyca zaliczona. Teraz Wam pokażę jedyną w swoim rodzaju chyba taką ścieżkę turystyczną, drogę, tak zwaną drogę kaszubską, czyli 20-kilometrowy odcinek drogi, który można zwiedzać nie wysiadając z auta. Można przejechać i zobaczyć, jak tak naprawdę Kaszuby wyglądają. Będziemy mijać 7 jezior, liczne lasy. Zatrzymamy się w jednym punkcie widokowym. Także zobaczycie, co oferują Kaszuby w skrócie.
Jednym z punktów na drodze kaszubskiej jest Złota Góra, czyli takie dość duże wzniesienie, punkt ładny widokowy, z którego roztacza się widok na jezioro. Na jezioro, które widzicie za plecami. Nawet jakieś małe łódeczki pływają, więc dzieci widzę, że się uczą pływać. Jest też scena w kształcie odwróconej łodzi. Wszystko nawiązuje tutaj do dobrych tradycji żeglarskich, także jest co tutaj porobić. Nad tymi jeziorami bardzo dużo jest takich małych czy większych klubów żeglarskich, centrów, więc sprzętu jest bardzo dużo do wypożyczenia, sprzętu jest bardzo dużo do wypożyczenia w tym miejscu. Także ja jadę dalej drogą kaszubską. Jeszcze kawałek mi został. Dojeżdżamy do Łapalic, a tam jeden z najnowszych zamków ruin. No i jestem w Łapalicach. Jak widzicie, udało się wejść. Pamiętajcie, teren jest terenem budowy, więc każdy wchodzi na własne ryzyko. Ale bezpiecznie, tyle co mogę, to pokażę. Jest to chyba jakaś główna sala balowa. Bardzo duże pomieszczenie. Zobaczcie, jaki sufit ktoś miał w zamyśle zrobić. Więc jak widać, obiekt jest naprawdę pokaźnych rozmiarów.
Konstrukcja dachu widać, że solidnie zrobiona. Z tego, co mi wiadomo, stawiali ją górale, także bez obaw przetrwała tyle lat bez obsługi, bez pokrycia. A tu mamy następną salę. Zaraz pójdziemy sobie jeszcze do wieżyczki. Zobaczymy, jak to z samej góry wygląda. Zamek oczywiście jest samowolą budowlaną, dlatego zostało to wstrzymane. Ta cała budowa już dawno, kilkadziesiąt lat temu, z tego względu, że dostał pozwolenie ten pan na dużo mniejszy domek, a wybudował zamek z 12 wieżami, 365 oknami i mnóstwem pomieszczeń. Dlatego został wstrzymany, ale w ostatnim czasie trochę sprawa nabrała biegu. Możliwe, że pozwolenie zostanie wznowione i dokończą ten obiekt, bo no, nie ukrywam, jest to bardzo, bardzo ciekawy obiekt, żeby dalej go rozwijać i samo miejsce, w którym on został wybudowany, też jest bardzo dobre. Dużo osób przychodzi tu także z dziećmi, ale ja raczej tego nie polecam, bo miejsce jest nadal niebezpieczne. Jest też dużo droniarzy. Oprócz mnie widziałem jeszcze dwóch innych, więc miejsce na pewno przyciąga dużo, dużo osób. Dzisiaj jest ładna pogoda. No i mamy około 20 osób na pewno na obiekcie. Ja Kaszuby kończę w Łapalicach, teraz wybieram się na Żuławy i widzimy się w domu Holendra.